Modlitwa adwentowa. Panie Jezu, wołam do Ciebie z miejsca, gdzie moje serce jest zmęczone i czasem zagubione w ciemnościach własnych lęków. Adwent przynosi nadzieję, ale ja wciąż uczę się jej ufać. Przyjdź, Panie, bo bez Twojego światła błądzę, bez Twojego pokoju nie potrafię uciszyć burzy, a bez Twojej obecności moje serce staje się ciężkie. Ty znasz moje zranienia, niewypowiedziane tęsknoty i te sprawy, o których nikt nie wie, a które ja noszę jak kamienie. Znasz też moje słabości ciała, choroby, które mnie męczą, ból, który czasem odbiera siły, lęk o zdrowie, który pojawia się nocą. Podnieś mnie, Jezu, bo sam nie potrafię. Wchodzę w Adwent jak w noc, czasem z wiarą, często z niepewnością, ale z głębokim pragnieniem, abyś przyszedł do mnie naprawdę. Nie tylko w słowach, nie tylko w tradycji, ale w życiu, w sercu i w moim ciele, które potrzebuje Twojego dotyku i uzdrowienia. Przyjdź, Jezu. Rozprosz ciemności, które mnie przygniatają. Ulecz to, co chore, umocnij to, co słabe i rozpal we mnie światło, którego sam z siebie wzbudzić nie umiem. Przyjdź z mocą, która podnosi, i z czułością, która leczy. Czekam na Ciebie, czasem drżąc, ale wciąż wierząc, że Twoje przyjście niesie ratunek, pokój i uzdrowienie. Przyjdź, Panie Jezu. Amen. Dziękuję za wspólną modlitwę. Napisz w komentarzu swoją intencję, prośbę lub zwróć się do Pana Jezusa słowami: Panie Jezu, w Tobie nadzieja. Niech Bóg ma Was w opiece. Zasubskrybuj kanał Modlimy się codziennie, aby regularnie otrzymywać powiadomienia o pięknych i inspirujących modlitwach każdego dnia.